Polska nauka w dwudziestoleciu międzywojennym to tytuł wystawy, którą przez najbliższe 2 tygodnie można oglądać w Centrum Nauki Leonardo da Vinci w Podzamczu koło Chęcin. Została przygotowana przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego w stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości i w 100. rocznicę powstania nowożytnej nauki polskiej. Wystawa na multimedialnych planszach pokazuje sylwetki 50 polskich naukowców, ich odkrycia, idee, wynalazki, które stanowiły znaczący wkład w rozwój nie tylko polskiej, ale i światowej nauki.
Wystawa dotyczy dwudziestolecia międzywojennego i tych naukowców, którzy najbardziej przyczynili się do rozwoju polskiej i światowej nauki. Część z nich jest bardzo znana. Weźmy na przykład pierwszego z brzegu Stefana Banacha, jednego z przedstawicieli polskiej lwowskiej szkoły matematycznej. Są nazwiska dla nas mniej znane, a równie ważne. Są tutaj i archeolodzy, i biolodzy, i pedagodzy.
Na planszach prezentowane są fotografie naukowców, krótkie biogramy i informacje o najważniejszych odkryciach i dokonaniach naukowych. Wystawa w Podzamczu dostępna będzie do 17 sierpnia.
To jest dobry moment, to są wakacje, gdzie przede wszystkim pojawiają się u nas dzieciaki z rodzicami, z dziadkami, ze swoimi opiekunami, więc to jest bardzo dobre wprowadzenie do nauki, czyli no, do tego, czym się na co dzień zajmujemy, co propagujemy.
Jesienią Centrum Nauki zaprosi na kolejne warsztaty edukacyjne, ciekawe wystawy i żywe lekcje z historią.